Używanie pozytywnych afirmacji jest formą, która przekształca i uwalnia stare, negatywne ścieżki naszej podświadomości w te pozytywne, dzięki którym zaczynamy myśleć w optymistyczny, życzliwy i bardziej twórczy sposób. W ciągu swojego życia mogłaś zaadoptować wzory negatywnego myślenia, które oparłaś na strachu, przekonaniach z dzieciństwa lub nieprzyjemnych wydarzeniach z życia. Te negatywne wzory myślowe mogą być powodem mentalnych i emocjonalnych blokad, które powstrzymują Twoje ciało od możliwości poczęcia w nim życia. Afirmacje są świetnym sposobem medytacji i pomagają zobaczyć świat i siebie w pozytywnym świetle. Jeśli zastanowisz się tylko przez chwilę, to zauważysz, że afirmujesz codziennie, każdego dnia. Kiedy mówisz innym, że chcesz coś osiągnąć, afirmujesz w tym samym momencie coś, co chcesz, żeby zamanifestowało się w Twoim życiu. A żeby coś zamanifestowało się w Twoim życiu, najpierw powstaje myśl, a następnie wyrażasz tę myśl werbalnie albo mentalnie w formie zdania albo obrazu, a następnie poczyniasz kroki, które pomogą Ci to osiągnąć. Kluczem jest wiara, że cel zostanie osiągnięty oraz działanie, które pomoże wszechświatowi znaleźć sposób, aby do tego doszło. Jesteś cudownym stworzeniem wszechświata i masz siłę tworzenia. Powiem afirmację dwa razy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Pozwól sobie na relaks. Moje hormony są zbalansowane i funkcjonują prawidłowo. Moje hormony są zbalansowane i funkcjonują prawidłowo. Moje jajeczka są zdrowe i szczęśliwe podczas mojej każdej owulacji. Moje jajeczka są zdrowe i szczęśliwe podczas mojej każdej owulacji. Około 14 dnia cyklu moje ciało znajduje się w stanie owulacji i zawsze wysyła mi czytelne znaki.
Około 14 dnia cyklu moje ciało znajduje się w stanie owulacji i zawsze wysyła mi czytelne znaki. Moje ciało wie, jak zajść w ciążę i jak donosić zdrowe i piękne dziecko. Moje ciało wie, jak zajść w ciążę i jak donosić zdrowe i piękne dziecko. Pozwalam na nowy początek w moim życiu. Pozwalam na nowy początek w moim życiu. Akceptuję dar życia w sobie. Akceptuję dar życia w sobie. Akceptuję obowiązki bycia rodzicem i wiem, że podołam im, kiedy przyjdzie odpowiedni czas. Akceptuję obowiązki bycia rodzicem i wiem, że podołam im, kiedy przyjdzie odpowiedni czas. Teraz jestem kochającym rodzicem dla samej siebie. Teraz jestem kochającym rodzicem dla samej siebie. Uwalniam strach dotyczący wieku i upływającego czasu. Zajdę w ciążę, gdy będę gotowa. Uwalniam strach dotyczący wieku i upływającego czasu. Zajdę w ciążę, gdy będę gotowa. Odsuwam od siebie wszelkie troski związane z poczęciem i pozwalam mojemu ciału tworzyć swobodnie. Odsuwam od siebie wszelkie troski związane z poczęciem i pozwalam mojemu ciału tworzyć swobodnie. Oddaję się sile natury i słucham mojego ciała. Oddaję się sile natury i słucham mojego ciała. Cieszę się życiem i każdą radością, jaką mi oferuje. Cieszę się życiem i każdą radością, jaką mi oferuje. Zasługuję na to, aby być perfekcyjnie zdrową. Zasługuję na to, aby być perfekcyjnie zdrową. Moja płodność rośnie w siłę każdego dnia bardziej i bardziej. Moja płodność rośnie w siłę każdego dnia bardziej i bardziej.
Gdy relaksuję się każdego dnia, moja pewność siebie rośnie w siłę. Gdy relaksuję się każdego dnia, moja pewność siebie rośnie w siłę. Mój system rozrodczy działa poprawnie każdego dnia bardziej i bardziej. Mój system rozrodczy działa poprawnie każdego dnia bardziej i bardziej. Moja menstruacja przypomina mi, że moje ciało funkcjonuje poprawnie. Moja menstruacja przypomina mi, że moje ciało funkcjonuje poprawnie. Moje ciało ma siłę tworzenia. Moje ciało ma siłę tworzenia. Dzisiejszy dzień przynosi cuda. Dzisiejszy dzień przynosi cuda. Zasługuję na sukces. Zasługuję na sukces. Jestem gotowa na wspaniałą przygodę, jaką jest bycie mamą. Jestem gotowa na wspaniałą przygodę, jaką jest bycie mamą. Dzisiaj wszystko jest możliwe. Dzisiaj wszystko jest możliwe. Dzisiaj wybieram życie. Dzisiaj wybieram życie. Moje hormony są zbalansowane i funkcjonują prawidłowo. Moje hormony są zbalansowane i funkcjonują prawidłowo. Moje jajeczka są zdrowe i szczęśliwe podczas mojej każdej owulacji. Moje jajeczka są zdrowe i szczęśliwe podczas mojej każdej owulacji. Około 14 dnia cyklu moje ciało znajduje się w stanie owulacji i zawsze wysyła mi czytelne znaki.
Około 14 dnia cyklu moje ciało znajduje się w stanie owulacji i zawsze wysyła mi czytelne znaki. Moje ciało wie, jak zajść w ciążę i jak donosić zdrowe i piękne dziecko. Moje ciało wie, jak zajść w ciążę i jak donosić zdrowe i piękne dziecko. Pozwalam na nowy początek w moim życiu. Pozwalam na nowy początek w moim życiu. Akceptuję dar życia w sobie. Akceptuję dar życia w sobie. Akceptuję obowiązki bycia rodzicem i wiem, że podołam im, kiedy przyjdzie odpowiedni czas. Akceptuję obowiązki bycia rodzicem i wiem, że podołam im, kiedy przyjdzie odpowiedni czas. Teraz jestem kochającym rodzicem dla samej siebie. Teraz jestem kochającym rodzicem dla samej siebie. Uwalniam strach dotyczący wieku i upływającego czasu. Zajdę w ciążę, gdy będę gotowa. Uwalniam strach dotyczący wieku i upływającego czasu. Zajdę w ciążę, gdy będę gotowa. Odsuwam od siebie wszelkie troski związane z poczęciem i pozwalam mojemu ciału tworzyć swobodnie. Odsuwam od siebie wszelkie troski związane z poczęciem i pozwalam mojemu ciału tworzyć swobodnie. Oddaję się sile natury i słucham mojego ciała. Oddaję się sile natury i słucham mojego ciała. Cieszę się życiem i każdą radością, jaką mi oferuje. Cieszę się życiem i każdą radością, jaką mi oferuje. Zasługuję na to, aby być perfekcyjnie zdrową. Zasługuję na to, aby być perfekcyjnie zdrową. Moja płodność rośnie w siłę każdego dnia bardziej i bardziej. Moja płodność rośnie w siłę każdego dnia bardziej i bardziej.
Gdy relaksuję się każdego dnia, moja pewność siebie rośnie w siłę. Gdy relaksuję się każdego dnia, moja pewność siebie rośnie w siłę. Mój system rozrodczy działa poprawnie każdego dnia bardziej i bardziej. Mój system rozrodczy działa poprawnie każdego dnia bardziej i bardziej. Moja menstruacja przypomina mi, że moje ciało funkcjonuje poprawnie. Moja menstruacja przypomina mi, że moje ciało funkcjonuje poprawnie. Moje ciało ma siłę tworzenia. Moje ciało ma siłę tworzenia. Dzisiejszy dzień przynosi cuda. Dzisiejszy dzień przynosi cuda. Zasługuję na sukces. Zasługuję na sukces. Jestem gotowa na wspaniałą przygodę, jaką jest bycie mamą. Jestem gotowa na wspaniałą przygodę, jaką jest bycie mamą. Dzisiaj wszystko jest możliwe. Dzisiaj wszystko jest możliwe. Dzisiaj wybieram życie. Dzisiaj wybieram życie.